Cześć, Ben. Jesteś głodny? Tak, jestem taki głodny, że mógłbym zjeść całego konia z kopytami. Chcę miodową galaretkę. Nigdy takiej nie jadłem. Dobrze, Ben, przygotujemy. Ja zrobię miodową galaretkę z chrupiącymi kulkami. Tylko spójrzcie! Mam je w gorzkiej, mlecznej i białej czekoladzie. Nie mogę się powstrzymać i muszę je wszystkie spróbować. Mmm, jakie to jest dobre! Mm. O, wiecie co? Wpadłam na genialny pomysł, w jaki sposób mogę wrzucić kuleczki do butelki. To będzie mega zabawa. Będą się turlać po zjeżdżalni prosto do butelki. Patrzcie, ale super! Butelka jest już wypełniona po same brzegi. Brawo, moja droga. A ja zrobię galaretkę z cytrynkami. Są takie orzeźwiające. Tylko spójrzcie, jaki mają wyrazisty kolor. Skoro Chloe spróbowała swoich kuleczek, to ja też spróbuję cy... cytrynek. Ola Boga, co za kwasota! Szefowo, co ty tam kombinujesz? Ja zrobię galaretkę z żelkowym misiem. Zaledwie kilka sekund miś znajdzie się w środku butelki. A teraz dorzucę do tego gigantycznego żelka całą górę mniejszych misiów. A na samym wierzchu położę głowę dużego żelkowego misia. Cudownie. A dalej będę potrzebowała miodu. Zalewam nim nasze misie. Leję ile wlezie, nie będę żałować. Benowi na pewno spodoba się mój pomysł. Ja też już zalewam moje cytrynki miodem. Tak przy okazji to domowy miód. O rany, ale wszystko apetycznie wygląda. No dobrze, a ja wycisnę miód prosto z plastra. Podkradłam ich kilka z babcinej pasieki. O tak, a resztki wcisnę do butelki. No dalej, właście. Chloe, co ty tam robisz? Próbuję zamknąć butelkę i mi się to udało. A teraz muszę wszystko zamrozić, tak żeby galaretka apetycznie się wyciskała i ciągnęła. Gotowe. Nie potrzebuję już sprayu. Co się dzieje? O nie, chyba przymarzł mi do ręki. O, udało się. Co się dzieje? Babciu, co z tobą, zamarzłaś? Babciu! Myślę, że kilka minut i sama się roztopi. Dobrze, a ja kontynuuję. Czas wyciągnąć moją galaretkę.
I można serwować ją Benowi. No to co, moi drodzy, wszyscy gotowi? Więc wysyłamy wasze dania do degustacji. Wow, ale super! Mam trzy miodowe galaretki. Zacznę od tej. Wygląda apetycznie. O, to czekoladowe kulki! Niam, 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 niam. Och, tylko mam teraz ręce całe w miodzie. Ale to jest takie pyszne. Dalej chcę spróbować cytrynowej miodowej galaretki. Wyciskam. Ojojoj, jakie to jest kwaśne. Braż mi buzię wykrzywiło. Nie da rady tego jeść. A na koniec spróbuję ostatniej galaretki, która ma w sobie żelkowe misie. Mmm, ale fajnie! Jaki duży miś! Podoba mi się! Ekstra! Zdecydowanie wygrywa szefowa kuchni. Oczywiście, że wygrana jest moja, nie miałam co do tego wątpliwości. W menu jest tyle rzeczy, ale ja chcę... Ja chcę lody! Wspaniały wybór, Ben. Twoja babcia dużo wie o dobrych lodach. Potrzebuję truskawek, które zebrałam w moim ogrodzie dzisiaj rano. Wrzucam je do blendera i porządnie mielę. Dalej wlewam otrzymaną masę do foremek na lody. Ojej, tylko spójrzcie. Zrobię aż trzy lody, a nie jednego. A teraz muszę dolać świeżego mleczka. Wspaniale. Ale to jeszcze nie wszystko. Następnie dorzucę troszkę kiwi i zetrę na tarce. Właśnie tak. Ostrożnie wyrównam. I pozostało tylko wcisnąć w lody patyczki. I gotowe. A ja zrobię lody zwinięte w rolatki na specjalnej desce chłodzącej. Jest bardzo zimna, więc wszystko na niej szybko zastygnie. Wlewam troszkę mleka. Teraz troszkę fanty. Da piękny kolor i owocowy smak. Mmm, wspaniały napój.
Cudownie. A teraz dorzucę mini Oreo. Te ciasteczka są takie pyszne i czekoladowe, że Ben po prostu oszaleje ze szczęścia. Pozostało tylko wszystko posiekać w jednolitą masę za pomocą dwóch łopatek. Idealnie. Wow, szefowo, super! Babci lody też są fajne, a ja niczego nie zrobiłam. Chociaż wiecie co? Po co mam robić lody, jeśli mogę kupić je w budce z lodami? Poproszę jednego loda. Trzymaj. Jakie apetyczne! Muszę szybko pokazać je Benowi. Słodziutki deser. Ja już mam wszystko gotowe. Szefowo, a ty zrobiłaś? No prawie. Pozostało tylko zwinąć lody w ruloniki i polać owocowym syropem. Chociaż dorzucę jeszcze borówki. To będzie wspaniałe połączenie z lodami. Teraz mam wszystko gotowe. Kreatywnie! Ja też mam wszystko gotowe. Ozdobię jeszcze talerz truskawką i można serwować. No to zaczynamy naszą degustację. Tak. Wow, jak wszystko apetycznie wygląda. Zacznę od tych niezwykłych lodów, zwiniętych w ruloniki. Na pewno będą smaczne. Um. Mmm, ale owocowy słodki smak. I ciasteczka Oreo tak fajnie chrupią. A teraz spróbuję lodów od babci. O, ale fajne! Są o smaku truskawkowym, a wyglądają jak arbuz. Zrobiło mi się troszkę zimno. Brrr. Pozostało mi spróbować ostatnie lody. Wyglądają tak słodko. Normalnie szaleństwo. Mmm, cudownie śmietankowy smak. Zdecydowanie wygrywa moja siostrzyczka. Ja wygrałam! O tak, moje lody były najlepsze. Jeszcze się nie najadłem. O! Przygotujcie mi coś z jajek. To łatwizna. Mama uczyła mnie, jak się smaży jajka. Biorę jajko i rozbijam nożem. Czemu się nie udaje? Jest jakieś supermocne. Nie wiem, u mnie się wszystko rozbiło, spójrz.
A teraz kładę na patelnię oddzielnie żółtka, a następnie zalewam całość białkiem. To będzie idealne danie. Dokładam jeszcze szparagi. Ojej! Tym młotem na pewno rozbiję jajko. Albo i nie rozbiję. Jak to możliwe? Szefowo, a twoje jajka się rozbijają? Oczywiście, bo u mnie wszystko się rozbija. Ale teraz nie o tym. Teraz najpierw potrzebuję rogalika croissant. Kroję go wzdłuż, a następnie odkładam. Teraz biorę aromatyczny ser pleśniowy. Och, co to za smród! Fu, szefowo, zabierz stąd ten śmierdzący ser. Rzeczywiście strasznie cuchnie, ale to nijak nie przeszkodzi mi w gotowaniu. Posypuję jajka sezamem, dorzucam pietruszkę i można jeść. Wspaniale! Ojej, szefowo, zabierz w końcu ten ser, bo zaczyna się robić niemiło. Wasze prostackie nosy po prostu nie rozumieją tych aromatycznych not zapachowych. Nacieram ser na croissant i rozbijam jajko. Podrzucam. I jednym ruchem noża rozbijam skorupkę. Właśnie tak. Jajko wylądowało na rogaliku, więc muszę je tylko wstawić do piekarnika. Cudownie, czekamy aż się upiecze. Dobry przepis, ale moje danie i tak będzie najlepsze. Już mi się wszystko usmażyło, więc można podawać Benowi. Babciu, twoje danie jest niesamowite. A ja tymczasem wymyśliłam, jak mam rozbić moje jajko. Zrobię to za pomocą dynamitu! Czy to jajko robi sobie ze mnie jakieś żarty? Nie ma na nim nawet pęknięcia. I co ja mam zrobić? Nie wiem, moje dziecko. Lepiej zobacz, co tam u szefowej. Szefowa jak zwykle przygotowała kolejne arcydzieło kulinarne. Wyciągam rogalika z piekarnika i można serwować. Każdy przygotował danie dla Bena, oprócz Chloe. Chloe, nie martw się, może Benowi uda rozbić się to jajko. Ach, czuję, że to będzie pyszny obiad. A czemu tu leży zwykłe jajko? To dziwne. Ono jest ugotowane? Surowe? Chloe, czy to jakiś żart? Nie wybaczę ci tego. Ale ten rogalik wygląda apetycznie. Ach, tylko strasznie śmierdzi. Zatkam nos, może to jakoś mi ulży.
Fuj, co za ohyda! Ten ser jest po prostu paskudny! Nie podoba mi się to. No dobrze, a to danie wygląda bardzo znajomo. Na pewno przygotowała je moja babcia. I wiem, że to będzie niesamowicie pyszne. Po co mi ten widelec i nóż? Przecież można zjeść rękami. Mmm, jakie to jest dobre! To danie na pewno wygrywa. Och, tak się cieszę. Dziękuję bardzo, mój kochany wnuczku.
Wow, Kate ma sto kawałków arbuza. Quentin ma dziesięć. A Sophie ma tylko jeden kawałek. To takie smutne. Zacznijmy od Sophie. No dobrze, spróbuję. Arbuz jest słodki, ale ma bardzo dużo pestek. Mmm, pyszny. Skończyłam. Jak wam się podoba mój uśmiech? Śmieszny. Teraz kolejna Quentina. Ekstra uwielbiam arbuza. Mam aż dziesięć kawałków. Jakie dobre. Mógłbym bez końca jeść tylko arbuzy. Można się nim najeść i napić. Czad. Uwielbiam. O, mam pomysł. Zrobię sobie pizzę z arbuza. To genialne. Już położyłem Oreo. A teraz poleję całość syropem czekoladowym. Im więcej, tym lepiej. Dorzucę jeszcze cukierki Nerds. Wspaniale. Wow, Quentin, wygląda pysznie. Wiem. Starałem się, w końcu to ja będę to jadł. Próbuję. Jakie dobre, co za uczta. Jest tu wszystko, co tak bardzo lubię. I mogę to wszystko zjeść sam. Został mi ostatni kawałek. Mam jeszcze miejsce w żołądku. Palce lizać. Kate, teraz ty. Hurra! Jestem gotowa zacząć. Spróbujmy. Zacznijmy od tego kawałeczka. Chociaż czemu miałabym jeść jeden kawałek? Mogę zjeść kilka naraz. Mam sto kawałków arbuza. Super. Co za pyszności. Ale jest jeden problem. Już się najadłam, a arbuza wcale nie jest mniej. Muszę coś wymyślić. I już wiem co. Przełożę arbuza do blendera i zrobię sobie sok arbuzowy. To będzie pyszne. Wrzucam cały miąższ. Nie potrzebuję skórki. Teraz włączam blender.
I przelewam całość do ogromnej szklanki. Zobacz, jaki fajny pomysł miała Kate. Dzięki, Quentin. Muszę zrobić świeży sok z całego arbuza. Ta ogromna szklanka wypełni się po brzegi. Tylko spójrzcie. Arbuza jest coraz mniej. Trudno sobie nawet wyobrazić, ile czasu zajęłoby mi zjedzenie tego wszystkiego. Sok z arbuza wypiję znacznie szybciej. Gotowe! Czas spróbować. Przygotowałam nawet słomkę. No to piję. Jakie pyszne! Podoba mi się to. O rety, Kate wypiła całą szklankę. Ojej, zapomniała o pestkach, uważajcie! A, to prawdziwy pestkowy deszcz! Ojej. Uff, wytrzymaliśmy to. Kate, jak się masz? Już mi lepiej. O rety, to kwaśne cytryny. Quentin, masz szczęście, dostałeś tylko jedną. Kate ma dziesięć cytryn, a Sophie aż sto. To bardzo dużo. Jak ona to wszystko zje? No dobrze, zobaczymy to później. Teraz kolej na Quentina. Serio? No dobra, próbuję. Fuj, jakie to kwaśne! Jakaś masakra! Mam pomysł. Mogę wypić cały sok z cytryny przez pyszną słomkę. W środku znajdują się kulki o smaku truskawkowym. Jeśli wypiję przez nią sok z cytryny, to nie będzie już kwaśny. Ale słodki i truskawkowy. Kate, teraz ty. Już? No dobrze, spróbuję. Chociaż wcale nie chcę. Kate, daj spokój, dasz radę. Jesteś najlepsza, dawaj. Dzięki za wsparcie. Teraz na pewno sobie poradzę. Zjem dwie cytryny naraz. O nie, jakie to kwaśne. To jest nie do zniesienia. Zbyt kwaśne. Nie próbowałam nic bardziej kwaśnego. Niewiele zostało. Aż mi całą buzię wykrzywiło. Kate, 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 jesteś silna, no dalej! Dzięki. Zostało troszkę. A, jakie to kwaśne. Kiedy odpuści? A. O, już mi lepiej. Sophie, teraz ty masz sto cytryn. Też na pewno sobie poradzisz. No dobrze, spróbuję. Mam pomysł, mogę przecież zrobić lemoniadę, to genialne. Jeśli życie daje ci cytryny, to zrób z nich lemoniadę. Wyciskamy cały sok. Mam dużo cytryn. Wyciskam z każdej. Została ostatnia. I gotowe. A teraz do każdego kubeczka dodam cukier. O tak. Lód.
Świetnie. No i włożę słomki. O tak. A teraz spróbuję. O! Pyszne!
Mhm.
Fajny pomysł. Wszystko wypiłam. O, coś jest nie tak. Sophie, przecież jesteś dziewczyną. O, maszyny z gumami do żucia ekstra. Kate ma małą, uroczą maszynę. I tylko jedną gumę do żucia. Quentin ma większy automat z dziesięcioma gumami. Ale Sophie ma sto gum! Nie śmiejcie się z Kate, zacznie pierwsza. Próbuj szybko. No dobra. Wzięłam jedną gumę i próbuję. Mmm, pyszna. Mogę napompować balona. Udało się! Patrzcie, jaki fajny. Mam pomysł. Quentin, spójrz. Mam nos klauna. Mogę teraz rozśmieszyć każdego. Eee. To mnie nie dziwi, zawsze wiedziałem, że Kate jest klaunem. A to żaden nos, tylko guma i w dodatku pękła. <laughs> Sorry. Twoja kolej. Z chęcią. Wyciągnijmy wszystko z automatu. Otwieram i wsypuję do buzi. O, pyszności! A teraz nadmucham ogromnego balona. Wow! O nie, odlatuje! Czekaj! Quentin, przykro mi, że twój balon odleciał, ale teraz moja kolej. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować gumy. Patrzcie, jak moje gumy fajnie się toczą. Od razu dwie. Spróbowałam pierwszej, a teraz druga. Ale dobra. Chcę więcej. Wyciągnę wszystkie gumy z automatu. O tak. Och, już jestem zmęczona tym żuciem. Sto sztuk to za dużo, już nie mogę. Mam pomysł. Wezmę PopTubes. Wiem, jak łatwo wyciągnąć gumy do żucia. Wsadzę rurkę prosto do automatu. A teraz zasysam przez nią gumy do żucia. To jest takie pyszne, ale jest ich tak dużo, że coraz trudniej mi je żuć. Och, spróbuję napompować balona. Ojej! Był za duży i pękł. Teraz jestem cała w gumie. To straszne. A teraz macie pizzę. Sophie ma tylko jedną, ale się tym nie martwi. To przecież pizza. Quentin masz dziesięć. To już więcej i wystarczy, żeby się najeść. A Kate ma sto! Kto by pomyślał? Jest ich tak dużo, że trudno będzie sobie z tym poradzić. Zaczynamy od Sophie. Hurra, jestem taka głodna. Mam pomysł. Muszę dodać więcej sera do mojej pizzy.
O tak, świetnie. Gotowe. Teraz wszystko stopię za pomocą palnika. Patrzcie. Super, wygląda i pachnie apetycznie. A ser tak smakowicie się ciągnie. Zjedzmy to szybko. Spójrzcie, jaka uczta. Chcę zjeść wszystkie kawałki naraz. To jest takie dobre. I jeszcze jeden. Rewelka. A teraz kilka naraz. Fajnie. Quentin, możesz jeść swoją porcję.
Tylko jak mam to zrobić? O, już wiem. Na początek pokroję wszystkie pizze jednocześnie na kilka kawałków. Za pomocą piły. Gotowe. Ekstra. Teraz bierzemy stos i próbujemy. Och, tak smakuje o wiele lepiej. Mogę jeść nawet dwadzieścia kawałków naraz. To takie fajne. O, dziewczyny, obżarłem się. Kate, twoja kolej. Powodzenia.
Nareszcie, uwielbiam pizzę. Zacznijmy od tej na górze. Jaka pyszna! Palce lizać. Mam tego tak dużo, że na pewno starczy mi na bardzo długo. Tylko że jestem już pełna. Hmm. Mam pomysł. Wiem, jak szybciej zjeść pizzę. Obracamy talerz. A teraz jemy! Pizza sama będzie mi wpadać do buzi. To genialne!
Och, jestem zmęczona i strasznie najedzona. Kate, zjadłaś ze sto pizz i zrobiłaś się sto razy większa. Pomożemy ci.
Nie, to moje! Moje!
Haha, jesteś taka niezdarna. Smacznego sobie.